Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z modlitwą do Ducha Świętego, która pomoże Ci otworzyć swe serce na Jego cudowne dary. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Wsłuchaj się w ciszę wokół Ciebie, w dźwięk swego oddechu. Niech panujący spokój przepełni Twoją duszę. Teraz nadszedł czas dla Ciebie i Boga. Wyjątkowy czas dla Ciebie i Ducha Świętego. Całe zmęczenie dzisiejszego dnia może odpłynąć. Możesz się rozluźnić, całkowicie wypocząć w Bożej obecności. Niech miłość Pana Boga ukoi Cię od środka. Zapewni, że jesteś bezpieczny. Poświęć tę chwilkę w ciszy, by całkowicie skupić się na Panu Bogu. Biblia mówi: z całą pilnością strzeż swego serca, bo życie ma tam swoje źródło. Twe oczy niech patrzą na wprost, przed siebie kieruj powieki, nie zbaczaj na lewo i prawo. Odwróć swą nogę od złego. Skup swą uwagę na swym sercu. Usłysz jego bicie.
Poczuj, że dzięki miłosiernej miłości Pana Boga żyje w nim piękne światło. Światło wiary, Ewangelii, którą dane było Ci poznać. To wielka łaska znać Chrystusa, umieć odróżniać dobro od zła, rozumieć i czuć, czym jest chrześcijańska miłość. Zostałeś obdarzony wielkim darem, który może pomóc Ci w każdej trudnej życiowej sytuacji. Jeśli masz w sobie dostatecznie dużo wiary, nic nie może być Ci straszne. Zapewne przyszedłeś tu, bo potrzebujesz pewnej życiowej zmiany. Być może po prostu ciąży Ci pewien problem. Chrystus od zawsze znał Twoje troski. Od zawsze wiedział, z czym będziesz musiał się zmierzyć, dlatego zapowiedział przyjście Bożego Ducha. Duch Święty to ten, który pomoże Ci w każdej sprawie. Doda Ci wszystkiego, co potrzebujesz. Pomyśl teraz o tym, co chciałbyś zmienić i powiedz Duchowi Świętemu, że ofiarujesz tę sprawę Jego prowadzeniu. Powiedz, że otwierasz swoje serce, że czekasz i pragniesz, by napełnił je swymi darami, darami, które Cię uratują, które wleją w Twoje życie pokój i szczęście. Wołaj Ducha Świętego. Proś o interwencję i słuchaj, jak On działa w tej ciszy.
Duch Święty przychodzi do Ciebie w tym spokoju, w ciszy, łagodny jak gołębica, jak lekki wietrzyk o niespodziewanej, cudownej mocy. Poczuj, jak Duch Święty wlewa się w Twoje serce, w Twój umysł, w całego Ciebie. Poczuj kojące ciepło i uwolnienie. Nie ma nic piękniejszego niż dobre serce. Pozwól, by Duch Święty działał w Twoim wnętrzu, by od środka przepełniał Cię Bożą łaską, siłą, odwagą i nadzieją. Poczuj, że pomału coś się zmienia, że Twoja wiara ożywa w Tobie to, co uznałeś za zapomniane. Całe dobro i chrześcijańskie męstwo, które popchnie Cię do przodu i doda otuchy. Twoje piękne, przepełnione dobrem serce może rozświetlić całe Twoje życie, sprawić, że zobaczysz je z zupełnie innej, Bożej perspektywy. W każdym trudnym czasie postaraj się pielęgnować w sercu dary Ducha Bożego. To one pomogą Ci przetrwać. To jedyny ratunek przeciw wszelkim życiowym katastrofom. Żadna z katastrof nie jest w stanie Cię zniszczyć, jeśli powierzysz je wszystkie Bogu. Nie trać wiary. Wszystko możliwe jest z Chrystusem. Niech Pan Bóg Cię błogosławi. Niech przepełnia Twe serce darami Ducha Świętego i pozwoli Mu prowadzić Cię ku szczęśliwym, dobrym dniom, pełnym pokoju i radości.
Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.